Daj mi coś zjeść. Stoję tutaj przed twoim oknem, daj mi coś zjeść.
Ile tego?
Ej, ja robię obiad i nie wścibiaj mi się. Urośnie nowa.
Ale to moja pietruszka.
Była twoja pietruszka, właśnie. I jeszcze szczypiorek teraz będzie, poczekaj. Chodź, pokaż, jaka piękna cebula rośnie nam. Pokaż to. Ta jest na... Przejdź w koło sobie. Patrz. Proszę. O. Jaka piękna cebulka. Ale cebulki nie będziemy używali, będziemy używali szczypiorek. I szczypiorek powycinamy taki ładny. O, ten. Ten, ten. Ten. Ojej. To suche, to do sąsiada. <laughs> Yy, tutaj jeszcze jest młody. Hmm. Pa, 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 para, para, pa, para. Pa, pa, pa. Para, para, pa, pa. I o. Dobra. To mamy. Pokaż te cuda. Pokaż to. Proszę bardzo. Jedno malutkie, czyli to jest od młodej kwotki. Tu. Tutaj jest piłeczka od ping-ponga, niestety, niestety nie, więc mamy pięć. W domu są jeszcze z poprzedniego razu oczywiście jaja swojskie od tego oto tam towarzystwa. I mamy wszystko, lecimy. Dotarliśmy do domu, a więc siemano, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Yy, artystyczny nieład tu mamy, będą pyszne placuszki, takie kolorowe, wiosenne, z warzywami, z kurczakiem, znaczy z kurczakiem i z warzywami, a zresztą można w tą stronę, można w tą stronę nazywać, wiadomo o co chodzi i to będzie tak wyglądało, ale zanim przejdziemy do tego, znowu mi się zablokował ten telefon. Chciałbym Wam przeczytać jeden komentarz pod ostatnim filmem.
Nick tego pana, pani, nie wiem, jest Wlamla, więc nie wiem, co to jest. Tak sobie nazwało. Anonimowy i brzmi w ten sposób. Niech pan wyłączy mikrofon. Nic panu nie wychodzi do końca. Na wszystkich filmach bzdury i inne powiela, powielone błędy. Jeśli słoiki się nie zawekowały, to są do śmietnika za tydzień. Wszystko się panu wydaje. Proszę nagrywać dla swojej rodziny i nie przesyłać tych bzdur w świat. Kochany, nie oglądać, nie komentować i tyle w tym temacie. Robię, bo lubię i będę robił i ty mi w niczym nie przeszkodzisz, więc mimo wszystko pozdrawiam cię serdecznie. Eee, zdrowia życzę. Dobra. Do rzeczy, bo tam się będę jakimś hejterkiem tutaj przejmował, tylko po prostu yy, tak to zrobiłem. Yy, kurczaczek. Tego kurczaczka tu mamy, proszę Państwa, to nie jest żadne, żadne lokowanie produktu w tym przypadku, nic tu nie ma, yy, żadnej reklamy, ale jak coś to zapraszam. Kurczaczka mamy kilogram, jest to filet obmyty, jest mokry. Tego filecika będziemy cięli drobną kosteczkę, taką bardzo drobną, będziemy musieli to posiekać. Raczej trzeba to posiekać, nie yy, pomielić, bo to ma być takie właśnie fajne kawałki, a nie yy, pomielone. Więc yy, za chwilę może sobie to pomielę. Składniki, które będą też w opisie, ja Wam teraz powiem. Kilogram fileta z kurczaka, oprócz tego szczypiorek ten piękny, który tam widzieliście na początku, yy, zrywałem w naszym ogródku, natka pietruszki, jeden ząbek czosnku, niestety jeszcze nie mój, bo mój jeszcze jest niedojrzały, czerwona papryka, pieprz, sól, mąka, ziemia, ta yy, pszenna, zwykła, tam typ, bez znaczenia jaki, ser mozzarella, już w takich kawałeczkach nie będę musiał yy, mielić, zadbała o to moja yy, operatorka mojego telefonu, więc czasami coś tam jej się uda. Oprócz tego kukurydza w puszce, ale wyjmiemy ją z puszki, <laughs> majonez yy, też właśnie będzie nam potrzebny. Przyprawa do kurczaka. Tego kurczaka za chwilę będziemy mieszali z tą przyprawą. I jajeczka, kochani, sześć sztuk jajek, aż najlepiej swojskich, od tych kurek, które tam widzieliście. E, musimy teraz to pokroić, to pokroić, to odsączyć i dopiero potem będę wszystko mieszał, także wracam za, po tych czynnościach. Pokrojone mamy wszystko. Teraz będziemy to przyprawiali. Proszę bardzo, tu jest papryka, tu jest szczypiorek, pietruszka i ząbek czosnku. Jeśli chodzi o pietruszkę, o szczypiorek, to taka garstka jednego i drugiego. Jedna dość solidna papryka i jeden taki dość duży ząbek czosnku. To na razie na boczek, albo nie. Kukurydza odlałem do zlewu, tu już mam osączoną całą puszkę Ile ta puszka ma, bo nie spojrzałem? dwieście? O, puszka kukurydzy. Przesypujemy tą kukurydzę od razu, może jak już tak, do tych warzyw. Mm, mozzarella. Mozzarelli też będzie cała ta paczuszka. Ta paczuszka ma sto pięćdziesiąt gramów. Tu mam nożyczki, które sobie przygotowałem.
Mhm, jak zawsze.
Oj. Chcesz coś powiedzieć?
Postaw miseczkę ładnie na środek. Ja będę mogła ładnie pokazać, a potem, że...
Weź, bo ludzie sobie, ludzie sobie pomyślą, że pantofel jestem.
A potem, że operator zły.
Ser też, cała ta... Marta, weź, bo ludzie sobie pomyślą, ja nie wiem, co sobie o mnie pomyślą w ogóle tak, ci ludzie.
Prawda.
Prawda, czyli co? No.
Jesteś pantoflem.
Moja... Oż ty poczekaj. Moja prawda jest mojsza niż twojsza.
Mhm.
Tak. Kolorowo, pięknie. Teraz zostawimy to na razie. Tu. Kurczaczek. Kurczaczek. O, za chwilę wyrzucisz. O. E, tu. Teraz tak. Przyprawa do kurczaka. Nie jest to żadna reklama. Po prostu będzie taka, bo to jest w miarę dobra. I tej przyprawy tam, przysuń się, powiedzmy tyle. Tu będzie ile? Łyżka cała? Jak myślisz?
Nie wiem, trzeba było wsypać.
Ale pewnie tak będzie, nie? Pewnie tak. I co, teraz tym rybim ogonem mam to mieszać?
Ty sam jesteś rybi ogon.
No to a jak to się, to, to, to kieleboce mi tu lata? Nie wiem, jak to sobie tym poradzić.
No super jest do mieszania. Widać właśnie jak, widać właśnie jak często się w kuchni poruszasz.
Tak, nie wiem czego, chyba wody. Nie chodzi o to, słuchaj, ja to wędzarnia, ja wiesz o tym dobrze, że tutaj człowiek pół życia w wędzarni spędził, a ty mi tutaj dajesz jakieś coś, co, co, co się nadaje, nie wiem, żeby z liścia chlapnąć chyba tym. Faktycznie. Cześć, Wiktor. <laughs> Ekipa się zbiera. Wakacje niedługo. Co to za wakacje teraz? Dobra.
Pewnie nie możesz się doczekać, nie będziesz musiał ich odwozić, czesać, przygotowywać, przywozić dwadzieścia razy.
No właśnie, nie będę musiał ich odwozić, czesać i tak. Dobra, już nie czepiaj się, bo się czepiasz cały czas. Chwila, niech to nam tutaj tak dosłownie chwilu nie. I teraz nie, chwilę niech postoi. Dobra, yy, dalej. Warzywka. Teraz będzie tutaj. I to robisz na szybko, co jak mówisz? O. Yy, majonez. Tego majonezu damy jeden, dwa, I trzy takie naprawdę wielgaśne miseczki, łyżki. I co? Teraz
Tym możesz sobie ładnie z łyżki.
tym?
Zostało ci na łyżce majonezu?
No i co? I to tak sobie ten?
No i zobacz.
Uuu, oś wymyśliła, ci powiem.
O.
Ja ci powiem, że czasami, czasami to mnie zaskakujesz, naprawdę.
Nie wymyśliłam, tylko robię takie rzeczy. Wszyscy sobie myślą, że ty u nas w domu gotujesz i wszystko robisz.
Ej, od, od ten, yy, odwołaj to, <laughs> bo naprawdę pomyślą, że, że ten, że, yy, że nic nie robię.
A ty dwa razy w tygodniu we?
Przecież to ja gotuję, widać dokładnie.
No robisz, robisz.
Wędzę. No, to nie jest tak? Jest. Dobra. Dobra, to jest to. Wygląda jak sałatka jarzynowa, co?
Mhm.
Yy, teraz potrzebował będę hmm, dużą łyżkę. Podaj mi to dużą łyżkę, bo mama pobrudziła tamtą. Dobra. Dużą łyżkę mi podaj z szuflady, no.
Z szuflady.
Podaj mi z szuflady, no z tej, no.
Mhm. Łyżkę do zupy.
Łyżkę dużą do, do zupy mi podaj, bo mama mi zabrała ostatnią łyżkę. Więc to trzeba... No daj mi jedną pierwszą dużą łyżkę, no tam. Yy, dobra. I mąka. Tu jest ta mąka pszenna. Tej mąki pszennej damy cztery łyżki duże. Dwa. Teraz to rozmieszam może, zanim dodam kolejne dwa, żeby się nam tutaj nie zgrudkowało.
Ja tam zawsze z kurczakiem mieszam.
No właśnie, ty, ty tak. A ja nie.
Mhm.
A do tego jeszcze przyjdzie sześć jajek.
Mhm.
Dobra, kolejne. Co, co, co mieszasz z kurczakiem?
Mąkę.
Dobra, ty mi nie gadaj, co ja mam robić. Ja wiem, co ja mam robić. Będziesz mi, wiesz, nie? O, zaraz będzie znowu jakiś komentarz do tego pana, pani, że do niczego się nie nadaje. Okej, dobra, przesypiemy tego kurczaka już jednak. Kilogram to jest, wam powiem, dość, dość dużo. O, i tu teraz sobie możemy tym, y, tym rybim ogonkiem zgarnąć.
I łyżką z rybiego ogonka też. I wtedy będziesz miał nie takie oblepione.
I co? Aha.
Oblepione.
No tak, to z tego, a tamto z tamtego, dobrze mówię?
No tak.
No, elegancko. Dobra. Powiem wam, że musicie sobie zrobić te placuszki, bo to jest coś pięknego. Były robione u nas już wiele razy. Oczywiście wtedy ten, ja tego nie robiłem, więc zrobię to <laughs> tym razem. Dobra, teraz będą jajka. Hmm, czym je tutaj tłuknąć? Może łychą, żeby skorupek nie narzucać.
Boże.
I tak wrzucisz znowu ciebie.
Masakra. Ty mały kurczak. <laughs> Nie, chyba nie wrzucę. Dwa. A jajek będzie aż sześć, więc to jest dość dużo. Yy, I, i dobrze. I dobrze. Będą jaja jak berety. Krok po kroku pokazane. Myślę, że lepiej się tego, dokładniej się tego pokazać nie da. I skorupki na boczek. Teraz te jajka musimy rozbić. Ta chyba jedna musiała mniej pszenicy zjeść, bo ten jest takie <laughs> mało, mniej żółte, to żółtko. Żółtko, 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 no żółtko. No, ty faktycznie to się dobrze zbiera z tego, z tych ścianek. To jest, no, tak jak mówiłem.
A krzyczał.
Tak jak mówiłem.
Zaraz wstawię ten fragment, jak krzyczałeś na mnie, że co ja ci tu dałam do mieszania.
Że co? Wycięty już dawno.
No.
Ten fragmencik. Dobra. Co, Wiktor, tak ręce zacierasz? Lubisz to, nie? Eee, pewnie. Dobra.
Szeptał mi tu na ucho, czy to te placuszki, które ja robię.
Tak, to te placuszki. Jak to ty? Nie, te robię ja. Pieprzu tyle. Nie wiem tam, to jest według, jeśli chodzi o pieprz, to według własnego uznania, jak to lubi pieprznięte, ale tyle ja dam, więcej nie będę dawał. Chcecie, dajcie więcej. Oczywiście przyprawa ta właśnie do kurczaka, która była, też jakąś słoność ma i, i na pewno też jest. Yy... Dziękuję. Wiecie skąd ten pieprz, nie? Za każdym razem teraz tak mam, jak tylko to jest kichanie od razu. I sól. Soli. No tego to trochę myślę, że będzie trzeba. Też ta przyprawa była słona, jeśli chodzi yy, o tą przyprawę do kurczaka, więc yy, nie ma co przesadzać za bardzo. Oczywiście tutaj jest tak, że w tym przepisie moim jest yy, ten szczypiorek, ale może być cebula, ale ja myślę, że szczypiorek będzie lepszy, dlatego że bardziej to będzie więcej tej, tego zielonego i będzie to dość ciekawie wyglądało.
Takie wiosenne placuszki robisz.
No. Dobra, idealnie. Dobra, teraz tak. Pik, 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 pik. Ściągamy tą specjalną y, mieszanką tak z tych, z tych boczków.
Syreni ogon.
S jaki?
Syreni ogon.
To się syreni ogon nazywa? Nie, to ja...
Nie, to tak nazwę.
Syreni ogon ściągamy. Teraz to...
Nie puk.
Co nie pukaj?
No bo zawsze pukasz, to taki jest nieprzyjemny dźwięk potem w kamerze.
Oj, dobra, bo... Dobra, zostawiamy to na chwilę. Patelnia na gaz, olej Do smażenia najlepiej taki, żeby był tłusty i smażymy. Żadnej tutaj nie ma jakiejś, że tam taki czy taki, jaki kto ma, taki da. Na patelnię. Olej mamy rozgrzany, teraz dajemy te placuszki na patelnię. Takie jakie duże chcemy, takie robimy. Ja po dwa będę tu wkładał na tą patelnię, bo, bo tak. Smażymy oczywiście do koloru, jaki tam chcemy, ale myślę, że taki prawie brązowy, ale, ale nie zupełnie będzie odpowiedni. Więc o, i tak to smażymy. Ogień nie za duży, żeby się nam nie paliło. Tak będzie ładny kolor, a tu widać, że będzie szybko. Przewracamy na drugą stronę. Kolor odpowiedni i przewracamy na drugą stronę. Pięknie. Z drugiej strony do takiego samego koloru i gotowe. O! Ten troszkę był mniej, tak jakby, ale zaraz go tutaj skleimy i będzie bajunia. I tak smażymy z drugiej strony i do wyczerpania yy, składników. I mamy gotowe, więc yy, czas na próbę. Oczywiście próbę przed kamerą, bo próba już była niejednokrotnie. To są placki, które dzieciaki naprawdę uwielbiają. Nie tylko moje, bo na pewno i twoje też. Więc sobie zrób, bo to, że ja teraz powiem, że to jest ale pyszne, ale cudowne, ale wspaniałe, to ja sobie mogę mówić, ale takie naprawdę jest. Ale dopóki nie zrobisz, to się nie przekonasz. I do tego oczywiście keczupek. Może być, ale nie musi. I rewelacja. Szybkie, proste i pyszne. Keczupem ja uważam, że jest dobry pomysł właśnie. No i co? Co mam powiedzieć?
Prawda.
No ale przecież może być. By było niedobre, to też bym powiedział, że dobre. Trzeba sobie zrobić, żeby się samemu przekonać. A zobaczycie, jak dzieciaki na to zareagują, bo nasze to zareagowały tak, że to jest ogólnie całość, co tu widać, to jest całości e, tych składników. Reszty już nie ma i generalnie jest tak, że jeszcze wszystkie ze szkoły nie wróciły, bo zaraz tego nie będzie. Więc polecam sobie zrobić takie właśnie kolorowe placki z kurczakiem.
Bo są dobre, pyszne, cudowne, rewelacyjne. Dobra, nie będę z panem papą mówił, nie?
Mhm.
Mhm. Kochani, jeśli film się podobał, lajkujcie ten film. Kanał subskrybujcie oczywiście, bo nie wszyscy oglądający subskrybują. Jakiś miły komentarz po sobie zostawcie. Może ktoś robi takie placki, na pewno robi, bo jednak jest wiele przepisów na YouTubie i nie tylko w stylu podobnym. Wiadomo, składniki są różne, ale spróbujcie sobie w mój, z moim sposobem, bo jest naprawdę dobry, rewelacyjny, pyszny, wspaniały, cudowny i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście zapraszam wszystkich chętnych na Facebook, na grupę Mucha Lata, Swojskie Gotowanie i Wędzenie. Jest tam taka grupa, która się fajnie rozwija, więc zapraszam serdecznie. Oczywiście, yy, coś jeszcze miałem powiedzieć? Co?
Już. Nie mogłeś się powstrzymać te dwie minuty.
No dobra, ja no dokończę sobie, dopóki jest ciepły jeszcze i co, a o co ci chodzi? Mm. Polecam, pozdrawiam, cześć.